Umiłowane dziecko, przychodzę do Ciebie z przesłaniem miłości i pokoju, dotykając bezpośrednio Twojego serca. Wiem, że w świecie pełnym bólu i niepewności przebaczenie może wydawać się odległym marzeniem. Jednak to właśnie przebaczenie jest drogą, która prowadzi do pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Kiedy przebaczasz, uwalniasz nie tylko tych, którzy cię zranili, ale przede wszystkim siebie. Otwierasz drzwi do uzdrowienia, pozwalając mojej miłości przeniknąć najgłębsze zakamarki twojej duszy. Znam twoje łzy i zmagania, widziałem ciemność, którą czasem odczuwasz. Ale pamiętaj, że przebaczenie przynosi światło tam, gdzie panuje ciemność. Zaufaj, że jestem z tobą w każdej chwili, wspierając cię i podtrzymując. Znajdziesz pokój, którego szukasz, oddając mi swoje zranienia i otwierając serce na moc przebaczenia. Zamknij oczy teraz i poczuj mój pokój w swoim sercu. Jestem z tobą, zawsze.